Siemaneczko, z tej strony Tuba, tym razem coś dla Note'a dziesiątki, czyli Something You Want, Spigena cover Liquid Crystal, czyli ciekły kryształ. Proszę ja Ciebie, zobacz sobie z tej strony. Czego tu jest światło takie kiepskie? Od razu lepiej. Liquid Crystal. Są wymiary dokładne. Spauzuj sobie wideo, jeśli chcesz to przeczytać wszystko. Dobrze, otwórzmy. Tu jest taki hinge, tutaj się ciągnie. I co mamy w środku? W środku mamy taki do wyczyszczenia covera. Tak wygląda cover. Cover jest przeźroczysty. No, kamera łap ostrość. Mam wszystkie dziurki. Jest i napis. Technologia aku. Made in South Korea. O, widzisz, kurczę. Tak, teraz kurczę z ostrością tutaj będzie problem. Jest i nocik. Zakładamy. No i tak to wygląda. Proszę ciebie. Jest, ale jest kurczę plamy. Czekaj, muszę to wyczyścić. Daj mi chwilę, wezmę ściereczkę z mikrofibry. No i przed założeniem trzeba wyczyścić. No nie może być taki, kurde, sztunk. Proszę. Jest błysk. Proszę tutaj też. Jest błysk. Haha, no powiedzmy tutaj jeszcze coś zostało. Ale tak się błyszczy i proszę ja ciebie, jest ten, te plecki są wyeksponowane, czyli wiesz, nie ukrywamy e, technologii. Wszystkie dziurki są dobrze wycięte. Guziki. Wszystko chodzi pięknie. Jak również rysik. Czy możemy wyjąć rysik łatwo? Tak, rysik wyjmujemy bardzo łatwo. No wyłącz. Muszę spo... O, rysik ma tutaj guzik? No nie wiedziałem. Aha. Dobra. Włóżmy z powrotem. Fingerprint sensor. Jak zwykle działa poprawnie. No i co? No i ten cover ma Te boczki powyżej ekranu, także coś tam chroni, no ale to wiecie, to bardzo ochrona minimalna tu z tej strony i z drugiej strony nie, tylko tutaj z tej strony, no i oczywiście kamera jest chroniona. No ale to nie jest cover do ochrony, to jest cover, znaczy to jest cover bardziej do tak, żeby chwyt był lepszy. Po prostu w tej chwili chwyt jest sto procent lepszy, można tak powiedzieć, śmiało. sto procent lepszy chwyt, dobrze się trzyma w dłoni. Oczywiście nie używamy go zbytnio na tego covera na słońcu, gdyż no, no, no podejrzewam, że po dwóch miesiącach on będzie żółty. No taki jest yy, mankament tych coverów, że po prostu światło U V im troszkę szkodzi. Także taka żółć tutaj, jak widzicie, widzicie na, na końcach, o, to na razie nie jest żółte, ale światło już widzisz prze, przenika U V i może być różnie. W każdym razie to był Liquid Crystal od Spigena. Fajny cover, polecam. Oczywiście nie do codziennego użytku, no chyba że chcesz co dwa miesiące zmieniać yy, sobie cover, żeby to jakoś no, wyglądało. No, nie może, nie możesz mieć żółtego telefonu. No. Jakiś prestiż tutaj obowiązuje, prawda? I to jest SPIGEN Liquid Crystal. Pozdrawiam i szczerze polecam. Bardzo dobry cover. Dobrze trzyma się w dłoni, a chyba o to chodzi.